Witam Was w nocnych opowieściach duszy. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, czym jest dom w naszych snach. Co się dzieje, o czym są te sny, kiedy śnimy dom, mieszkanie, jakieś wnętrza, ale takie wnętrza, które w śnie interpretujemy jako nasz dom, nasze mieszkanie, miejsce, w którym żyjemy. I oczywiście na początku powiem, że to wszystko zależy, jak to śnimy, gdzie śnimy i jak my sami rozumiemy w ogóle to pojęcie dom, tak? Czy co to dla nas, jakie jest pierwsze takie skojarzenie. Ale w takich bardzo często przychodzących interpretacjach snów dom odczytujemy jako nasze ciało. Mówi się też o tym, że nasze ciało to dom dla naszej duszy. I tak często w snach nam się to pojawia i przedstawia. Ale oczywiście jest to jedna z wielu możliwości, ale powiem Wam dziś właśnie trochę w tym kontekście, tak? Czyli o czym to może być dla nas, jeśli śnimy dom i interpretujemy to jako nasze ciało, czyli dom dla naszej duszy. Też sny o domu są przeróżne. Sama śnieję często i w bardzo różny sposób, w zależności od tego, w jakim miejscu w życiu jestem, czego obecnie doświadczam. I też bardzo dużo takich snów słyszałam. Więc <clears throat> może to być, możemy śnić po prostu nasz dom, w którym mieszkamy, w przeróżny sposób. I to wtedy można zauważyć to, w jakim miejscu w domu my się znajdujemy w tym śnie. Czy to jest na przykład kuchnia, czyli często mówimy o kuchni jako takie serce domu. Czy to jest salon, czy to jest łazienka, czy to jest na przykład strych, czyli być może nasza nadświadomość, a może są to piwnice, czyli nasza podświadomość. Czyli to miejsce, w którym się znajdujemy, jest też w tym domu, jest ważne. Warto też zwrócić uwagę na to, czy ten dom jest taki, jaki go znamy. <laughs> Czy na przykład się okazuje często, że idziemy i znajdują się kolejne pokoje, kolejne pomieszczenia, albo on wygląda inaczej niż nam się wydawało. Może to świadczyć o jakichś dużych zmianach, które dzieją się w nas, że nam się powiększa jakaś przestrzeń, że może pojawić się w naszym życiu coś nowego albo jakieś zmiany, które nadchodzą, tak jakby, że odkrywamy coś nowego w tym naszym domu, że ta przestrzeń się w jakiś sposób dla nas powiększa. Może być też tak, że właśnie jest nam w nim jakoś ciasno, niewygodnie, że nie czujemy się w nim dobrze, bezpiecznie, tak? Tylko, nie wiem, czujemy jakiś rodzaj zagrożenia. Wtedy warto sobie właśnie zadać pytanie, jakie zagrożenie teraz w naszym życiu odczuwamy, jakby z czyjej strony, wobec nas, wobec naszego ciała. Może to jest choroba, może to jest strach przed tym, co się ma wydarzyć. Mogą to być przeróżne sytuacje, nie wiem, od zwolnienia z pracy, przez rozstanie, przez jakieś wydarzenia w naszej rodzinie, z bliskimi, z naszymi dziećmi, tak? Czyli coś, co też ma taki bezpośredni wpływ na nas i też na nasze ciało. Bo też często w jaki sposób my reagujemy na stres? No właśnie jakimś takim skurczeniem się, zaciśnięciem, niewygodą w ciele, więc to w ten sposób też może się objawiać w naszych snach, że nie czujemy się bezpiecznie we własnym domu. Mogą to też być sny, w których wiemy, że jest to nasz dom, ale jest to przestrzeń dla nas zupełnie nieznana. Albo, nie wiem, mieszkamy w domu, a śnimy, że naszym domem jest mieszkanie. O czym mogą świadczyć takie sny? Może to być informacja właśnie chociażby o tym, że właśnie coś zupełnie zaskakującego dla nas się wydarzy, otworzy się jakiś nowy rozdział w życiu, którego się nie spodziewamy, szczególnie jeśli to miejsce, ta przestrzeń dla nas jest, nie wiem, jakaś przyjazna, zapraszająca, jakaś nowa, świeża, taka na przykład, o której, nie wiem, myśleliśmy, za którą tęskniliśmy, marzyliśmy. Więc jakby możemy iść naszymi myślami w tym kierunku. No a dla tych, którzy szukają na przykład wciąż swojego miejsca na ziemi, swojego domu, mieszkania, albo są w trakcie jakichś takich decyzji, czy na przykład, nie wiem, sprzedać to mieszkanie, kupić dom, sprzedać ten dom, kupić mieszkanie i śnią nam się te domy, to też często właśnie niosą jakąś informację o tym, co być może jeszcze potrzebuje być, nie wiem, dopełnione w tym miejscu, w którym mieszkamy.
naprawione, uznane, czy miejsce, w którym żyjemy, potrzebuje naszego takiego uznania, wdzięczności za to, że przez lata nam służyło, po to, żebyśmy mogli otworzyć się na coś nowego. Ale zdarza się też, że możemy wyśnić miejsce, do którego chcemy się przeprowadzić, do którego gdzieś nasze serce nas woła i jakby w takim codziennym życiu jesteśmy w nieustannym jakimś takim poszukiwaniu, zastanawianiu się, gdzie tak naprawdę chcielibyśmy żyć, w jaki sposób i jaki miałby to być ten dom wymarzony, wyśniony. To często w snach pokazują nam się właśnie poprzez te domy, poprzez te mieszkania jakości, jakich my tak naprawdę potrzebujemy, a które nie do końca na przykład chcemy wyartykułować w takim naszym życiu, czyli taką naszą potrzebę. Na przykład myślimy, że już tak nam jest źle w tym miejscu, w którym żyjemy, w tym domu, mieszkaniu, żeby pojawiło się cokolwiek, ale na przykład tylko, ale mojego własnego, kawałek ziemi, domu, mieszkania, ale że będzie tylko mój. I niech to będzie cokolwiek, ale tylko moje. I dla mnie to cokolwiek jest o tym, że my nie do końca wiemy, czego my chcemy i taką informację też wysyłamy do przestrzeni, wysyłamy w świat. Co wtedy się wydarza? Dostajemy cokolwiek. Czyli na przykład dom do remontu, który potem ciągnie się przez lata. Mieszkanie, które ma jakieś, po jakimś czasie okazuje się, że jakieś były, nie wiem, nieuregulowane hipoteki lub cokolwiek. I jak z jednej strony wydaje się, że to już kupiliśmy, mamy, a potem nie do końca jest tak, jak nam się wydawało, kiedy go kupowaliśmy, że jest. Albo wychodzą w tym miejscu, w tym domu, mieszkaniu jakieś takie rzeczy, których się nie spodziewaliśmy, nie wiem, pleśń na ścianach, coś popsutego, tu się coś wali, tu się coś psuje. No bo jakby nasze zaangażowanie w to i myśli o tym, gdzie chcemy iść, do czego chcemy iść, było cokolwiek, tak? Jakby cokolwiek, niech to tylko będzie moje, żebym już mógł się wyprowadzić z tego miejsca, w którym teraz jestem. A czuję, że takie doprecyzowanie tego, gdzie chcemy mieszkać, co chcemy mieć w tym miejscu, na co my się zgadzamy, na co my się nie zgadzamy, czy chcemy budować ten dom od podstaw, czy mamy zgodę na to, żeby go remontować, czy nie mamy ani sił, ani finansów, ani przestrzeni w życiu na to, żeby zajmować się takim remontem, to warto to sobie ze sobą ustalić i też wtedy wesprzeć się właśnie snami, aby wyśnić sobie to wymarzone miejsce. Bo im bardziej to będzie takie przez nas nazwane, wypowiedziane, takie dokończone, tym łatwiej będzie mogło się zmaterializować w takim świecie rzeczywistym. A mówię to też ze swojego doświadczenia, ale myślę, że o tym już innym razem. Więc jeśli śnicie domy, to takie dwie moje dzisiejsze propozycje na to, jak interpretować te sny, to właśnie jest popatrzenie na siebie, na swoje ciało i przyjrzenie się temu snu właśnie w taki sposób, że dom to moje ciało, moje wnętrze, co tu się teraz dla mnie dzieje. A drugie to być może właśnie śnienie o swoim wymarzonym miejscu na ziemi i jakie ono ma być, na co my się zgadzamy, na co my się nie zgadzamy. Ustalcie to najpierw ze sobą, zanim do końca wypuścicie swoje marzenie w świat. Życzę Wam pięknych snów o domach, o Waszym wnętrzu i o Waszych miejscach na ziemi. Dziękuję za dziś i dobranoc, do widzenia, do zobaczenia.